Dzień dobry Państwu. Zapewne wiele z Państwa by chciało wiedzieć, co się stało tutaj na Sri Lance, jakie były powody i co tak naprawdę zaszło. Więc powiem Państwu, jak to było z mojego punktu widzenia. Otóż mieszkam tutaj już ponad dekadę i mieszkałem też w czasie wojny. Tutaj była wcześniej wojna domowa pomiędzy tamilskimi tygrysami a rządem Sri Lanki. Ta wojna zakończyła się 10 lat temu. I 17 maja 2009 roku nastąpiło zwycięstwo armii rządowej nad tamilskimi tygrysami. No i przez 10 lat mieliśmy spokój. Tutaj nie było żadnego aktu terroru, nie było żadnych problemów, to znaczy ludzie się cieszyli wolnością. Ten poprzedni rząd, czyli prezydenta Mahindy Rajapakse, który wygrał konflikt z tamilskimi tygrysami, dał nam naprawdę wtedy, pamiętam, bardzo dużo wolności, nie trzeba było nawet nosić przy sobie dowodów osobistych. No generalnie znikły wszystkie posterunki policji. Było naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie, bardzo, bardzo fajnie. Natomiast no, ten rząd jeszcze rządził kolejną kadencję, znaczy reżim Mahindy Rajapakse. Potem to się zmieniło, to Mahinda Rajapakse, jego reżim upadł ze względu głównie na nepotyzm i na, <clears throat> no oczywiście na kolesiostwo, na łapówkarstwo, na misiewiczowstwo, na wszelkie, no to samo, co w każdej polityce można było zauważyć. Natomiast rząd Rajapakse upadł, no głównie ze względu właśnie na nepotyzm. Natomiast władzę przejął tutaj Maithripala Sirisena i dalej życie się tutaj nam układało. Znaczy rządy Mahindy Rajapakse ja oceniam lepiej niż obecnego prezydenta Maithripala Sirisena ze względu no chociażby ekonomicznych. Tutaj nastąpił duży rozwój ekonomiczny kraju, pobudowane zostały autostrady, <clears throat> poprawiona została infrastruktura, telekomunikacja zaczęła świetnie działać, było znacznie mniej przerw w dostawie prądu. No było takie generalnie przyspieszenie i rozluźnienie poza tym sytuacji. Później tutaj te nowe rządy, takie bardziej konserwatywne, być można powiedzieć, no niestety w mojej ocenie nie bardzo sobie radziły, ale nie o tym chciałem mówić. Skąd się wzięły te zamachy? Otóż mi się wydaje, że po prostu tutaj ze względu na ten spokój, na taką sielankowość Sri Lanki i generalnie beztroskę tutaj wszystkich obywateli, po prostu te, jakby powiedzieć, Security kraju, to znaczy ochrona kraju została poluźniona, ponieważ no, nie było żadnych zagrożeń z zewnątrz, w zasadzie tutaj interesowano się tylko, jeżeli chodzi o terroryzm, to zawsze myśmy myśleli, że to były tamilskie tygrysy, zawsze na to się zwracało uwagę, tutaj nigdy muzułmanie nie robili żadnych aktów przemocy, tutaj nigdy to nie było, nie dochodziło jakieś, to były incydenty, jeżeli w ogóle, ale natomiast na przełomie, znaczy w ciągu tych 10 lat, co można było zauważyć, ten islam troszeczkę tutaj się zaczął zmieniać, a dlatego, że wcześniej no to był taki cichutki, taki, można powiedzieć tutaj, no wiadomo, było zawsze się szanuje tutaj muzułmanów, ponieważ na przykład w sklepie jak idziemy do muzułmanina i kupujemy coś, wydaje resztę, to nawet nie trzeba liczyć, zawsze będzie się zgadzało. Tak, natomiast tutaj były takie małe sprawy, no a to na przykład jedzenie, zaczęli nam tutaj mówić, że ma być halal w KFC czy w Pizza Hut, już nie pamiętam, na co oczywiście tutaj inni się nie chcieli zgodzić. No i takimi małymi kroczkami tutaj no, zaczynano jakieś takie, to była taka jakby mała radykalizacja, ale to naprawdę też to było rozwiązywane, natomiast nikt nie zwrócił uwagi na to, że być może gdzieś zaczynają się pojawiać jakieś grupy, które bardziej stają się radykalne. No i to chyba umknęło uwadze po prostu władz, tutejszych władz. Ze względu na to po prostu ta ochrona państwa, to security było na tak, mi się wydaje, niskim poziomie, że doszło właśnie do wybuchów. I teraz te wybuchy no, były przeprowadzone tutaj przez takie ekstremistyczne grupy islamskie, które naprawdę są bardzo marginalne dla całej tutaj społeczności muzułmańskiej. Tych muzułmanów tutaj mamy, no, różnie podają, ale można przypuszczać, że to jest około 7 do 12, przepraszam, około 7 do 9%, no tak można kalkulować. Natomiast <clears throat> ci ludzie, którzy przeprowadzili te zamachy, no to byli obywatele no, Sri Lanki, ale to były elementy ekstremalne po prostu. Tutaj teraz po tych zamachach, które się odbyły w tydzień temu, bo to dokładnie tydzień temu, to tutaj właśnie muzułmanie odgrywają dosyć dużą, bardzo dużą rolę, jeżeli chodzi o dawanie informacji do policji na temat podejrzanych osób, na temat podejrzanych osób z ich otoczenia. Bo przecież się znają, oni mówią innym językiem, oni mówią po tamilsku, muzułmanie tutaj mówią po tamilsku, oni nie mówią po singalesku, więc znają się między sobą lepiej niż Singalezi z muzułmanami. <clears throat> Singalezi mówią po singalesku, więc to jest zupełnie inny język, niezrozumiały jeden dla drugiego. Tak więc no tak to mniej więcej wyglądało, a że te zamachy były właśnie zorganizowane przez jakieś ekstremalne takie niewielkie grupy, które tutaj, no tak jak w każdym kraju, mogą się pojawić. A dlaczego o tym mówię? Chodzi mi o to, proszę Państwa, żebyście zrozumieli, że dla tych tutaj ludzi, którzy mieszkają, no wszystkich mieszkańców Sri Lanki i nie tylko Singalezów, ale Tamilów, również muzułmanów, no wszystkich po prostu, jak również nas, no całej Polonii, która tutaj się znajduje, czyli no głównie to tych, co znam, to są albo przewodnicy, albo właściciele pensjonatów, no więc dla nas te wydarzenia, które się tutaj zdarzyły, to oznaczają no po prostu bardzo kiepski czas, ze względu na to, że jeżeli turyści nie przyjadą, jeżeli turyści będą bali tutaj przyjechać, no to ci wszyscy ludzie, my zwykle tutaj jesteśmy, zarządzamy albo pracujemy jako przewodnicy, natomiast my dajemy pracę lokalesom, my dajemy dużo pracy wielu lokalnym ludziom, cały tutaj, no, jak na przykład Basia, która posiada hotel, znaczy pensjonat na dole, czy ja zatrudniam tutaj kilku ludzi w naszej firmie, to są wszystko lokalni, więc <clears throat> jeżeli Państwo nie przyjedziecie, to oni stracą na tym. My sobie jakoś pewnie damy radę, chociaż no, to też nie wiemy. <clears throat> Natomiast jeżeli chodzi o lokalów, no też sobie każdy musi sobie dać radę, ale będzie im bardzo, bardzo ciężko. Więc zachęcam do przyjazdu, ale dlaczego zachęcam? Dlaczego tak mogę powiedzieć taką dużą dozą pewności, żebyście tutaj przyjeżdżali, żebyście jednak nie rezygnowali z przyjazdów? Otóż, proszę Państwa, myśmy tutaj mieli wojnę, która zaczęła się w 1983 roku, a skończyła się w 2009 roku. I ta wojna, jak pamiętam, jak tutaj mieszkałem jeszcze, jak za czasów Chandriki Kumaratungi Bandaranaike, czyli wtedy, kiedy jeszcze była wojna i później jak Mahinda Rajapakse przejął stery władzy, to myśmy nawet nie sądzili, że można pokonać tamilskich tygrysów. Myśmy nie wiedzieli o tym, że tamilskie tygrysy mają ogromne potencjał, mają ogromne pieniądze, mają lotniska, mają samoloty, mają łodzie podwodne, mają kupę pieniędzy, więc mają schrony. I podobno Prabhakaran miał schron, który miał 7 pięter w dół. Więc myśmy w ogóle nie myśleli na ten temat, że można wygrać ten konflikt, w ten sposób rozwiązać, żeby po prostu zwyciężyć tych tamilskich tygrysów. Ale jednak udało się to i chodzi mi o to, że generalnie teraz taki problem, który nastąpił, on oczywiście medialnie no, pewnie był bardzo ważny i odpowiednio zaadresowany, natomiast ten problem w porównaniu z tą wojną, no ciężko jest też porównać, ale ten problem, który teraz tutaj wystąpił, mi się wydaje, że dla władz, które, znaczy dla armii, dla całej ich inteligencji, która ma takie doświadczenie z tamilskimi tygrysami, to naprawdę nie będzie dużym problemem do do sprostania i że ta bezpieczeństwo w Sri Lance znowu powróci do takiego poziomu, jakie było ostatnio. No myśmy się tym chwalili trochę ułudnie, tak, że tutaj nie jesteśmy krajem wolnym od terroryzmu, a mi się wydaje, że zrobią, no bo muszą, zrobią wszystko i postawią na nogi wszystkich, żeby po prostu tutaj no, nawet się mysz nie prześlizgnęła, jak to się mówi. No teraz trwają w całym kraju operacje policyjne, operacje wojskowe, oni szukają, no, pracują pełną parą, więc proszę Państwa, proszę się nie obawiać i przyjeżdżać tu na Sri Lankę, bo wydaje mi się, że naprawdę poradzą sobie z tym problemem, tak jak to nie jest tak wielki problem, jak ta wojna, która się skończyła 10 lat temu. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że wyjaśniłem parę kwestii. Jeżeli macie jakieś pytania, proszę w komentarze.